Ogłaszamy lato. Halo! Jesteście ciekawi, co nowego będziecie mogli kupić w naszym sklepie? Mam dla Was takie cichutkie, malutkie przecieki. Zobaczcie. Przyjechały do nas wczoraj fantastyczne nowe wzory na jerseyu. Są minimalistyczne, a są na bardzo fajnym materiale, który znacie, który kochacie i jest to, o co często prosicie i pytacie, czyli wzory dla chłopców. I to naprawdę bardzo letnie, w fajnych kolorach, w fajnych tonach i, i dające dużo możliwości, bo nawet łączenia, tworzenia kolekcji własnych, tworzenia własnych tutaj, realizacji tutaj własnych pomysłów na to, co można z czym połączyć i dlaczego, i dlaczego będzie to fajne, no bo słuchajcie, no kolekcja na plażę i na wakacje jak znalazł. Zrobiło się kolorowo? No jakże, latem? Latem można wszystko. Neony, kolory, barwy, wzory. Tutaj mamy duże wzory kwiatowe i czym się one przede wszystkim różnią? Te materiały, które tutaj widzicie, to dwa typy materiałów. Oba to jerseje. Tylko że ten jersey, tutaj po mojej prawej, wykonany jest z bawełny z elastanem, a tutaj mamy wiskozę z elastanem. No i taka szybciutka, szybciutkie pokazanie, czym się te materiały różnią w, tak łopatologicznie i w dotyku. Zobaczcie, jersey jest lekki, lejący, jest taki opływowy, będzie opływał sukienkę, odpływał ciało, jeżeli uszyjecie z niego sukienkę, stworzy takie wrażenie takiej cudownej lekkości, czegoś, co aż prosi się o to, aby było takie, wiecie, targane przez wiatr na nadmorski, nadmorskich falach. Przy jerseyu mamy więcej możliwości na kształtowanie, na kształtowanie ubrania, bo nie będzie się aż tak, jest delikatny, owszem, ale nie będzie się układał aż tak miękko jak wiskoza. I jedna rzecz, która po prostu jak bierze się do ręki i jersey wiskozowy, i tutaj bawełniany, jest to, że jersey wiskozowy jest chłodny. Jest taki, no w odczuciu jest po prostu chłodny. Cóż będę Wam mówić. Bawełniany wszyscy znamy, kochamy, klasyka gatunku. Wiskozowy, no wprost stworzony na lato. Zobaczcie. Ale się zrobiło boho, prawda? No dobra, nawet bardziej zrobiło się nam tu hipisowsko. Ja kocham. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ponieważ one błyszczą. Tutaj mamy piękne srebro na klasycznych szarościach, ekomelanż i tutaj coś w stylu melanżu jasno-szarego. No bardzo klasyczne, bardzo stonowane, a jednak mające w sobie taką lekkość. Tutaj znowu to są jerseje, jerseje bawełniane, czyli materiały, które znacie, które lubicie i które po prostu dzięki, dzięki temu nadrukowi mają taki inny blask i taki nietypowy, nietypowy odbiór. Piękne.
Wracają też do nas e, muśliny double gaza e, w, z nowym wzorem w jaskółeczki. Śliczny, szary róż, czyli to, co najbardziej kochacie, lubicie. Dla chłopców, dla dziewczynek i oczywiście na lato materiał jest przewiewny, przewiewny, materiał jest lekki, materiał jest cudowny. Zaczynając od apaszek, przez spodenki, przez sukienki. Tutaj można naprawdę stworzyć z niego wszystko, bo widziałam i opaski, i widziałam też spodenki dla chłopców, dla dziewczynek, krótkie spodenki, sukienki, zapinane, wiązane, długie, krótkie, kurcze, wszystko. Naprawdę jest to materiał, który ma niesamowity potencjał i no jest ciągle modny, kolejny już sezon. Tym razem u nas w Jaskółkach. W ofercie mamy też kolejne tkaniny wiskozowe, delikatnie rozciągające się, o bardzo fajnym splocie. Fajne będą z tego właśnie spódnice, sukienki, spodnie o luźnych krojach, bo jednak materiał ma taki dość luźny splot, więc nie wybierałam tutaj czegoś dopasowanego. Jest śliski, ale nie tak śliski, jak brzydko o tym myślimy, tylko fajnie gładki i zobaczcie, jaki ładny. Zobaczcie, jaką mamy tutaj kolorową łąkę z tkaniny wiskozowej, z tkaniny, która się delikatnie rozciąga, pracuje, ma bardzo fajny splot, tak widać tutaj. <laughs> No nie wiem, chyba nie zobaczycie. Widać tutaj linię w jedną i w drugą stronę. Jest naprawdę przemiły w dotyku. No i cóż, no nie ukrywajmy, kolory bardzo, bardzo letnie i bardzo wiosenne. Przy tych materiałach muszę Wam pokazać, jak one się układają. Są leciutkie, takie gnieciuszki. Również bluzkowo-sukienkowe, takie troszeczkę dla fantazji i odwagi, bo są półprzeźroczyste. Niemniej to jest ich urok. Do tego sam kolor, który jest, który jest taki batikowy, to czyli to, czym ten sezon żyje i co się rozwija i co wraca i co jest po prostu piękne, niejednolite i daje możliwość tworzenia naprawdę wielu fajnych, fajnych rzeczy. Kolekcję owocową pokochaliście. Jest naprawdę niesamowita, energetyczna, taka, taka, że chciałoby się, chciałoby się w nią ubrać, chciałoby się mieć te dodatki wszędzie. Te owoce nadają takiego, Takiego życia. Mi się marzył, marzyła parka w pomarańczki, ale koleżanki mi w biurze powiedziały, że jestem za stara. Nie wiem, czy miały rację, zobaczymy. I szyję tutaj parkę premium, z Ortalionu Premium. Dlaczego z niego i dlaczego koniecznie musiałam go mieć? Dlatego, że jest to ortalion, który nie wymaga podszewki. To jest ortalion, który nie przyklei się nam do ciała, a tak się dzieje w przypadku zwykłego ortalionu, kiedy on zmoknie, nie przepuści, niemniej, nie przepuści wody, niemniej troszeczkę klei się do ciała i fajna jest do niego siatka odzieżowa. W przypadku ortalionu premium w ogóle nie musimy się tym przejmować. Ten materiał jest stworzony w taki sposób, że od spodu ma mm, taką powłoczkę mięciutką, mi-, milutką i można szyć normalnie cienkie, delikatne kurteczki właśnie z, z niego. Ja wybrałam tutaj zebrę i szczerze Wam powiem, nie mogę się doczekać tutaj krojenia tego materiału. Mamy go w ofercie już w wielu kolorach, a teraz dołączają kolejne, w tym właśnie nasza kolekcja owocowa. Ten miszmasz przede mną to sama kupa przyjemności. <laughs> Patrzcie, jak te tkaniny wiskozowe się poruszają. One są lekkie i zwiewne. Ja wiem, że powtarzam to w kółko, że te materiały są lekkie i zwiewne, ale one są po prostu lekkie i zwiewne. Są gładkie, pięknie przepuszczają powietrze, układają się magicznie. No cóż, z tego się chce szyć, tego chce się dotykać, tego to się chce miziać. I do wyboru, do koloru, dla faru, fanów zieleni, granatu, energetycznych, żółtych, pomarańczowych barw, klasyki. Mamy wszystko. Nieśmiertelne kropki, styl paryski, klasyka gatunku, nazwijcie jak chcecie, ale w dalszym ciągu wiskoza. Wiskoza jest królową tego sezonu, jest królową chyba nawet roku, bo przecież pętelek wiskozowych była również masa. Delikatne, układające się bosko w kropeczki w tylu kolorach. I dalej zostajemy w wiskozach, w tkaninach wiskozowych, w kolekcja piękna wielorybów i obok kolekcja mew. Nadmorskie klimaty, które są już u nas w sprzedaży. Jeżeli ktoś przegapił, to przypominam, są nasze piękne tkaniny z kolekcji majówkowej nadmorskiej. I oczywiście wszystko to jest materiał, który układa się w taki sposób.
W sklepie jakiś czas temu pojawił się materiał Popelina. Pytacie nas często, czym on się różni od takiej zwykłej tkaniny bawełnianej, tak zwanej pościelówki. Przede wszystkim tym, że z tego materiału spokojnie możecie szyć ubrania. Główną różnicę zauważycie, kiedy to ubranie wypierzecie. Ten materiał bardzo przyjemnie się rozprasowuje, co jest problemem przy tkaninach bawełnianych, które no, nie lubią, gniotą się i trzeba naprawdę użyć dużo pary, żeby wróciły do swojego pięknego stanu. My mamy popeliny naprawdę w wielu kolorach, w wielu barwach. Szyłam, testowałam. Moje dziecko, które nie lubi chodzić w tkaninach, woli dzianiny, sukienkę właśnie z tego materiału, tego <laughs> kocha. Nasze nowości możecie oglądać na stronie internetowej w codziennych postach o godzinie dwudziestej. Czasami bądźcie czujni, mamy też posty o dziesiątej rano. Warto ustawić sobie tutaj powiadomienie. Na fanpage'u widzicie, staramy się zawsze pokazać na zdjęciach najlepiej jak się da, jak dany materiał wygląda, jak się układa. Staramy się dorzucić Wam inspirację. Ale no cóż, najlepiej byłoby ten materiał podotykać, najlepiej byłoby zobaczyć, jak się rusza. Dlatego mam nadzieję, że ten film pomoże Wam zobaczyć, jak fajne nowości, jak lekkie materiały, jak naprawdę duża i bogata jest oferta naszego sklepu i ta oferta wakacyjna, jaki ma smak. Także zobaczcie, sprawdźcie, porównajcie z newsletterem i wtedy myślę, że będziecie mieli najpełniejszy obraz, co fajnego i co nowego w dresówka kropka p l. Cześć!